Rekurencja, rekursja, czy też rekurencja, jak kto woli. Niektórzy mówią w ten trzeci sposób, bo na początku przysparza wiele problemów i zrozumienie tego, no, sprawia, że można dostać lekkiego pierdolca. Ale potem, jak już się bardziej ogarnie temat, złapie się parę przykładów i zrozumie się, dobrze zostanie to wytłumaczone. Więc czym w ogóle jest ta rekurencja? Jeżeli spojrzymy sobie na Wikipedię, no to definicja jest taka. Z łaciny recurrere, przybiec z powrotem, odwoływanie się do funkcji lub definicji do samej siebie. W logice wnioskowanie rekurencyjne opiera się na złożeniu istnienia pewnego stanu początkowego, bla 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 bla. Dobra, nikogo to nie interesuje, nie będziemy się tutaj bawić w jakieś definicje wikipediowe. Myśląc o rekurencji, możemy sobie pomyśleć o takiej matrioszce, czyli że mamy niby lalkę, ale w środku tej lalki mamy jeszcze mniejszą lalkę i jeszcze mniejszą lalkę i jeszcze mniejszą lalkę i to są takie same lalki, ale każda gdzieś tam działa na jakiś swój inny sposób. No i w momencie, gdy dojdziemy do samej tej najmniejszej lalki, no to mamy wszystko rozłożone na części i możemy coś z tym robić. Tak samo jest z rekurencją. To jest taka funkcja, która w samej sobie odwołuje się do samej siebie. No i w ten sposób jesteśmy w stanie rozwiązać nieco trudniejsze problemy bardzo prosto. No bo jeżeli na przykład jesteśmy w stanie posegregować dwa elementy, tutaj mamy na przykład 5, tu 9 i wiemy, że 5 jest większe od 9, jesteśmy w stanie to ustawić, no to równie dobrze jesteśmy w stanie ustawić ciąg 1000 znaków. Tylko najpierw musimy sobie je porozdzielać na coraz mniejsze problemy. Z takich fajnych rekurencyjnych rzeczy no to mamy na przykład fraktale, czyli takie po prostu figury, które im głębiej się zagłębiamy, tym jakby one się nie kończą i wyglądają tak samo. Coraz mniejsze, ale one gdzieś tam są. No i rozkminimy sobie to od najprostszej rekurencyjnej funkcji, jaką mamy, no to funkcja ciągu Fibonacciego. Jak działa ciąg Fibonacciego? To działa on prosto. Pierwszy element to jest 1, drugi to jest też 1, ewentualnie możemy powiedzieć, że pierwszy to jest 0, 1, nie ma to znaczenia. No i każdy kolejny jest sumą dwóch wcześniejszych, czyli teraz będziemy mieli 1 plus 1, czyli 2, 1 plus 2, czyli 3, 2 plus 3, czyli 5, 3 plus 5, czyli 8, 8 plus 5, czyli 13 i tak dalej, i tak dalej. I tak to się ciągnie w nieskończoność. Ten ciąg ma wiele fajnych zależności, jest dosyć specyficzny, można by o tym tutaj pisać książki, ale nie my o tym. No czyli widzimy, że jeżeli mamy teraz wyraz n-ty tej funkcji, no to to będzie po prostu suma dwóch wcześniejszych, czyli suma n minus 1, no i suma n minus 2. No i dobrze teraz widzimy, że możemy zrobić sobie tak, jak teraz to zrobiliśmy po ludzku, czyli w tym naszym momencie moglibyśmy to zrobić iteracyjnie, najpierw mieć pierwszy element, drugi, potem liczyć sobie trzeci, czwarty, piąty, szósty i tak dalej, i tak dalej, ale możemy zrobić to też rekurencyjnie, czyli w momencie, gdy powiedzmy ktoś nam powie, daj nam siódmy wyraz ciągu Fibonacciego, my musimy wyliczyć f od 7. No to w takim wypadku, jak podstawimy do wzoru, no to potrzebujemy, widzimy, że do tego potrzebujemy f od 6 dodać f od 5. Okej, f od 6 i f od 5 nie mamy, więc teraz musimy zejść kolejny stopień niżej. No to sprawdzamy sobie f od 6, to w takim razie będzie f od 5 dodać f od 4, no a nasze f od 5 to będzie w takim wypadku f od 4, no i f od 3. No i kurde, nadal nie mamy czwórki, nie mamy trójki, mamy lekki problem, więc lecimy dalej. Potrzebujemy f od 4, f od 4 w tym wypadku To będzie f od 3 i f od 2. Na f od 3 to w takim razie będzie f od 2, no i f od 1. No i tutaj w zależności od tego, jakbyśmy to indeksowali i tak dalej, powiedzmy, że indeksujemy od jedynki, tak bardziej matematycznie, no to wiemy, że pierwszy i drugi wyraz, bo je mamy podane, no musimy mieć jakiś początkowy case, musimy mieć coś, na czym możemy zakończyć to wchodzenie głębiej i głębiej, żeby kiedyś to się skończyło, no bo jeżeli nie będziemy mieli takiego case'a, który gdzieś tam nam wszystko to kończy, bo jest już spredefiniowany i umiemy go rozwiązać, no to wtedy jest problem, ale jako że mamy tutaj podany pierwszy i drugi, no to teraz możemy sobie to wszystko popodstawiać. Mamy to porozpisane, więc w takim razie tutaj za to możemy wstawić 1, za to możemy wstawić 1, czyli tu będzie 2. Teraz widzimy, dwójkę już mamy podaną, no to tu jest jedynka, trójka jest podana, to jest dwójka, no i teraz tu podajemy trójkę. Tutaj trójkę też mamy, to jest dwójka, czwórka to jest trójka, więc teraz wiemy, że piątkę mamy podaną, piątka będzie 5. No i tak po kolei tu mamy 5, 3, 8, no i tu mamy szóstkę, szóstka to jest ósemka, piątka to jest piątka, no i wtedy wiemy, że siódemka jest 13. Teraz jeżeli tak sobie rozpisujemy to w głowie, no to nie ma to zbyt dużego sensu. No ale to jest tylko próba wizualizacji tego, jak to powinno działać i w jaki sposób do tego powinniśmy dojść. Bo jeżeli wejdziemy w jakieś takie trudniejsze problemy, no to wtedy naprawdę to ułatwia, ale to jeszcze chwilka. Więc teraz, jak już to wiemy, wiemy, jak to rozkminić, no to napiszmy sobie to szybko jeszcze tutaj w naszym kodzie. Oczywiście cały kod jest na GitHubie, więc jeżeli ktoś chce sobie potem sprawdzić, no to będzie link w opisie. No i teraz tak, co musimy zrobić? Przede wszystkim zacznijmy sobie może od tego pierwszego iteracyjnego podejścia, które mieliśmy. Zróbmy sobie jakąś tablicę, listę Fibonacci, no i na początku dajmy tutaj nasze początkowe wyrazy 1 i 1. Więc teraz możemy sobie zrobić pętlę i powiedzmy, że chcemy wypisać powiedzmy 15 kolejnych wyrazów. No to teraz w tym momencie będziemy dopisywać, oczywiście for i in range, więc teraz w naszej tablicy będziemy dodawać na sam koniec po prostu dwa ostatnie wyrazy. Czyli tutaj możemy zrobić taką sztuczkę pythonową, że będziemy mieli wyraz przedostatni, Fibonacci minus 1 i jeszcze wyraz przedostatni, czyli Fibonacci minus 2. No i teraz możemy sobie zrobić, wyprintować, print Fibonacci, odpalamy, no i widzimy, że mamy fajnie podane 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13, 21. No i tutaj widzimy, że w ten sposób to działa. Fajnie, fajnie, fajnie. Mamy to wypisane prosto, iteracyjnie, tak jak to zrobiliśmy, ale możemy zrobić to rekurencyjnie przez definicję funkcji. Więc teraz napiszmy, zdefiniujmy sobie funkcję Fibonacci. Ona oczywiście będzie zależeć od jakiejś zmiennej n, to będzie po prostu, który element tablicy Fibonacciego chcemy. No i zobaczmy, co my chcemy zwracać. Chcemy zwracać jako to, no sumę dwóch poprzednich wyrazów, tak jak to robiliśmy wcześniej. Czyli w tym momencie to będzie Fibonacci od n-1 dodać Fibonacci od n-2, bo dodajemy dwa ostatnie wyrazy. No ale zobaczmy, że jeżeli teraz byśmy sobie odpalili to Fibonacci powiedzmy na 10, no to będzie jakiś mankament. Widzimy maximum recursion depth exceeded. No czyli gdzieś tam nasz kompilator, no, interpreter oczywiście dla wszystkich koneserów słownictwa, stwierdził, że no kurde, odpaliliśmy to 996 razy, tyle mamy podane, że możemy maksymalnie odpalić rekurencję, więcej nie puszczamy, jest jakiś tutaj błąd. No i czemu jest ten błąd? No bo nie mamy tego bazowego Nie mamy tego, z czego zaczynaliśmy, więc teraz potrzebujemy zrobić coś innego. Jeżeli nasze n jest mniejsze równe 1, czyli jeżeli mamy element zerowy, element pierwszy, no to w takim wypadku chcemy zwrócić po prostu jedynkę. No i teraz zobaczmy. Kliknijmy sobie Ctrl Alt L, żeby w PyCharmie nam wszystko ładnie ustawił, tak żeby to ładnie wyglądało. No i wyprintujmy sobie ten 10. element, odpalamy, no i widzimy, że jest 1. Czemu jest 1? No bo jestem dzbanem i źle ustawiłem ptaszki. N musi być mniejsze równe od jedynki, a nie większe równe, bo to by nie miało sensu, bo to widzimy wtedy, że byłoby większe równe. Podaliśmy element 10, no i po prostu nam zwróciło 1, więc odpalamy jeszcze raz, no i widzimy, że jest tutaj 89, tutaj jest ta 89, wszystko się zgadza, elegancko zostało to podane. Więc w ten sposób mogliśmy zaimplementować tą funkcję Fibonacciego tutaj jako rekurencję, no ale widzimy, że nie ma to zbyt dużego sensu, no bo troszkę nam to utrudniło przejście przez to wszystko, jest to jakiś większy potencjał na błąd, nie mamy tych wszystkich elementów, no i też jest to bardzo nieprzyjemne dla komputera, no bo on gdzieś tam musi to wywołać, wrzucić to na stos, to gdzieś tam będzie latać w naszym śmietniku komputerowym, no i troszkę zasobów nam to zużyje. Oczywiście my tutaj robimy Fibonacci dla 10, no to on ma w piździe to wszystko i tu mógłbyś nawet 100 wrzucić i nic się nie stanie, ale w większych takich problemach mogą być niefajne rzeczy. Więc teraz kiedy ta rekurencja w ogóle jest sensowna? Ano wtedy, gdy na przykład nie mamy tutaj jakichś minus jedynek, minus dwójek, tylko na przykład mielibyśmy Fibonacci podzielone na 2, czy coś w ten deseń. Będziemy to jakoś tak zmniejszać o wiele więcej. Na przykład posłużmy się taką analogią. Powiedzmy, że cofamy się w czasie, idziemy 30 lat wstecz, nie ma internetu, nie ma niczego, komputery już są i mamy książkę telefoniczną i powiedzmy chcemy znaleźć numer telefonu no do mnie, do pana Strykowskiego. No i gdzie znaleźć taki numer? No spis treści można poszukać, ale powiedzmy, że spisu treści nie ma. Więc wiadomo, możemy losowo otwierać na którejkolwiek stronie i może nam się znajdzie, a możemy pomyśleć, możemy to rozkminić. No powiedzmy, że otwieramy centralnie w połowie. Tutaj mamy jakiegoś Michała Marcinkowskiego. No jest M, wiemy, że słownik jest alfabetyczny, no to teraz rozkminimy. Po lewej stronie wszystko będzie mniejsze od M, czyli tam będą jakieś kurde kaczany, skurczybyki, Rudecki, a nie, Rudecki jest po prawej stronie, bo M jest przed R, no ale powiedzmy, że jakieś inne tam śmieszne nazwiska. No a my mamy Strykowskiego, Strykowski jest na S, to będzie na prawą stronę od S. No to teraz stwierdzamy, że wywalamy sobie tą lewą stronę, tam już nie będziemy patrzeć, więc bierzemy tą połowę, więc mamy tą połowę, której mamy od M do końca, no i otwieramy znowu na połowie. No i teraz powiedzmy, że dostaniemy jakiegoś Andrew Tate'a. T, to mamy literę T, no i wiemy, gdzie jest S, gdzie jest S, S jest przed T, tak, S jest przed T, więc tą prawą stronę odrzucamy i idziemy na lewo. Idziemy na lewo, no i powiedzmy, że otwieramy, akurat idealnie na SC jest Strykowski, mamy znalezione. No i teraz nagle się okazuje, że musieliśmy otworzyć tylko tam 3 czy 4 razy tą książkę telefoniczną i nie musieliśmy się zbytnio z tym bawić, a gdybyśmy to robili w jakiś inny sposób, nie wiem, przeszukiwali od lewej wszystko, albo od prawej, albo w jakiś inny losowy sposób, no to coś by nam to zajęło, a w tym sposobem udało nam się to prosto uprościć. To, co zrobiliśmy profesjonalnie, nazywa się binary search, wyszukiwanie binarne. No i teraz sobie jeszcze tutaj zaimplementujmy to w kodzie, żeby jakoś to fajnie znaleźć. To teraz zaimplementujmy sobie to wszystko w kodzie. Tutaj oczywiście już sobie podałem jakieś nazwiska, jakieś tutaj podstawowe są. Będziemy szukać mnie, Strykowskiego, pod linią 106. Tutaj mamy już to zaimportowane fajnie, więc teraz jak to robimy? Przede wszystkim musimy sobie zdefiniować jakąś funkcję. Nazwijmy ją w tym wypadku binary search. I co ona będzie potrzebować? Przede wszystkim nasze nazwiska, naszego delikwenta, którego będziemy szukać, no i będziemy jeszcze szukać górny i dolny koniec przedziału, czyli nazwijmy to low i high, czyli po prostu jeżeli będziemy przeszukiwać tą książkę, znajdziemy połowę, okaże się, że nazwisko jest po prawej stronie, no to wtedy wrzucamy tam ten problem dla tej książki od połowy do końca, tak jakbyśmy pierwszą połowę po prostu obcięli nożyczkami, wyrzucili ją do śmieci, my będziemy po prostu patrzeć na tą prawą stronę. No i teraz od czego sobie zacznijmy? Przede wszystkim znajdźmy sobie taki case, gdzie coś, no nie będzie tego elementu, o tym też trzeba pamiętać. Czyli jeżeli jakimś cudem okaże nam się, że tak jakbyśmy się cofnęli w czasie, nasza lewa strona książki będzie za prawą, no to coś jest nie ten teges, czyli jeżeli na przykład low będzie większe od high, no to wtedy jest problem, znaczy uj, co ja tutaj piszę. Czyli jeżeli nasze low jest większe od high, no to wtedy zwracamy co? No minus jedynkę, bo coś jest nie ten teges. No i teraz musimy sobie jeszcze znaleźć nasz wyraz środkowy. Ten środek książki, który będziemy otwierać. W tym wypadku to będzie po prostu, nazwijmy to jakoś mid i bierzemy dolny wyraz, do tego dodajemy wyraz górny i dzielimy na 2. Tylko tutaj trzeba pamiętać, że takie podzielenie, no takie jak zrobiliśmy, no nie odda. Bo jeżeli zrobimy tak, no to w momencie, gdybyśmy mieli pierwszy 0, drugi 5, no to 0 plus 5 daje 5, no i 5 podzielić na 2 jest 2,5, a nie ma takiego elementu, więc musimy tutaj podzielić podwójnie, czyli dzielić stało, kurde, nie wiem, no tak, że wychodzą liczby stałe, jak tam to się mówiło. No i w tym wypadku patrzymy na wszystkie trzy możliwości, jakie są. Pierwsza, nasze nazwiska i wyraz środkowy tych nazwisk akurat się trafi tak, że no to jest idealnie nasz delikwent, klasa, i wtedy po prostu możemy zreturnować co? Returnujemy środkowy indeks, bo mamy, że znaleźliśmy indeks, w którym jest ten delikwent. W przeciwnym wypadku może się tak zdarzyć tak, że nasz środkowy delikwent, którego znaleźliśmy, jesteśmy na środku, no jest to powiedzmy litera M, a my szukamy S. Okazuje się, że nasze nazwiska są mniejsze od delikwenta, no to w tym wypadku, jeżeli są mniejsze od delikwenta, to co odpalamy? Musimy zwrócić oczywiście to, co mamy, żeby nam gdzieś tam koniec końców do góry się podał ten indeks, jak już go znajdziemy. No i tutaj potrzebujemy wywołać naszą funkcję rekurencyjnie. Rekurencyjnie. Dlaczego? No nazwiska i delikwent zostają tacy sami, bo to są stałe rzeczy, które podajemy, ale okazuje się, że nasz delikwent jest na prawą stronę, czyli potrzebujemy prawą stronę naszej książki, czyli w tym wypadku będziemy mieli mid plus 1, no bo jeden się przesuniemy, bo ten środkowy okazało się, że to nie jest to, więc o jeden w prawo, no i high zostaje takie same. No i jeszcze ostatni case, to by było, gdyby okazało się, że nasz delikwent jest po lewej stronie naszej książki, no to wtedy robimy dokładnie, praktycznie to samo, znowu rekurencyjnie wywołujemy, tylko z lekkim twistem, że teraz będzie dolny element to był stary dolny element, a górny to będzie środkowy minus 1 i wszystko powinno elegancko działać. Więc teraz Sobie sprawdźmy, czy to nam zadziała. Print, odpalmy sobie binary, binary search, nazwiska, jakie mamy nasze nazwisko stare, delikwent, no to w tym wypadku będę ja, Strykowski, wyraz low to będzie 0, no a wyraz high no to będzie długość naszych nazwisk, oczywiście minus 1, no bo indeksujemy, wiadomo, od 0, więc będzie trzeba się cofnąć o 1. Odpalamy, no i widzimy, że jest 105, tu jest 106, wszystko się zgadza, bo tu linijki są od jedynki, tu indeksowanie od 0, wszystko elegancko leci. Możemy sobie jeszcze odpalić debugger i zobaczyć, jak fajnie to wygląda. Widzimy, najpierw mamy 0,35, 167, jeszcze odpalmy sobie tutaj. Wrzućmy to, żeby wiedzieć środkowym wyrazem i jest Kubiak. Skaczemy dalej, mamy Kubiaka, no czyli znaczy, że idziemy na prawą stronę, mamy 68, 135, teraz jest jakaś Sikorska. Skaczemy dalej, widzimy, że jest jakiś Wojciechowski jako środkowy, no to lecimy dalej, znaczy, że będziemy musieli się cofnąć w lewo. Odpalamy znowu, pyk, cyk, teraz mamy jakiegoś Szymańskiego, już 102 i 117, więc jesteśmy coraz bliżej. Potem lecimy znowu, wychodzi, że środkowy to jest Gostek Strykowski i wszystko się zgadza, więc w tym wypadku, gdzie on leci dalej, returnuje nam tutaj to, no i wszystko się zgadza. Teraz się po prostu będzie cofał w górę, no i wyprintuje nam wszystko, co trzeba i jest ta elegancko wpisane. No i to było na tyle, mam nadzieję, że troszkę się udało, troszkę pomóc tutaj w tym wszystkim. Oczywiście, jeżeli wszystko się podoba, zostawcie suba, pozdro, trzymajcie się, cześć, pa!